Siemanko, z tej strony Hero.
Jak wiecie, nagrywałem kiedyś na YouTube, nagrywałem, ale przestałem. I chciałem to właśnie odbudować. Chciałem teraz już nie tylko Brawl Stars, ale Brawl Stars i Clash of Clans. Filmy nie będą się pojawiać codziennie, bo nie wyrabiałem. Wszystko trzeba było dobrze zmontować i wszystko zrobić. Więc teraz zobaczycie jakieś tam standardowe mecze. Standardowe mecze sobie zobaczycie, a ja sobie z wami pogadam. Filmy będą pojawiać sobie w poniedziałek, piątek oraz środę. I z Clash of Clans będą pojawiać się raz, nie muszę wysłowić, a z Brawl Stars dwa razy. I przepraszam, że wam tak dziwnie trochę mówię, ale mam katar. Jestem trochę przeziębiony. Tutaj. No i tyle w zasadzie to chciałem powiedzieć. Będziemy nagrywać Clash of Clans i Brawl Stars. No i to tyle z ogłoszeń parafialnych. No i teraz ja zostawiam was, a wy oglądajcie powtórki. Uff, dobra, nie zostawiam was jednak. Nie zostawiam was. Wychodzimy z tej powtórki. I tak się prezentuje moje konto, jak wiecie, z Brawl Stars. A już teraz przechodzimy do Clash of Clans. I już weszliśmy do Clash of Clans. Chciałem wam pokazać swoją wioskę i wtedy biegiem to wiecie u mnie na kanale. Jestem w jakimś tam klanie dziwnym. Tutaj jakiś request, też sobie requesta dam, obojętnie. No i co? No i co? To tu jest Barbariana Kinga na czwartym, wbijam na piąty. Tutaj mi się na trzeci poziom mamy Elixir Storage. No nie jest potrzebne, mam za 45 tysięcy. Więc golemy chcę zrobić właśnie. Zrobimy jeden atak. Zrobimy jeden atak.
Ale kozacko. Ja to się nie umiem powiedzieć. Ale kozacko chciałem powiedzieć. No i co? Ja jakby jestem chyba słaby w Brawl Stars. Nie w Brawl Stars, tylko w to. W Clash of Clans. I musicie mnie trochę nauczyć grać. Coś rzucamy sobie Earthquake'i. No i żebym to tak zagrał słabo, że wszystko by się rozeszło. Teraz oni tam w Walkirię wchodzą, a Barbarian King naprawdę te anioły chronią jednego Wizarda. Pozdro. Pozdrawiam serdecznie. Ale już trochę tych surowców zebraliśmy. Dużo, to może nawet siąść na... Nie no, na 3 gwiazdki raczej nie siądzie. Nie siądzie raczej na 3 gwiazdki. A może? Może chociaż. Nie no, wątpię. Raczej na 3 gwiazdki nie ma. Nie. Ale na 72%, czyli będzie tyle bonusu. Oho. Dobrze. I co? O, nagrody dostałem. Zbierzemy sobie 10 gemów, 7,5 Dark Elixirów, 10 gemów. 18, 2000 mi brakuje. 2000. No i co? Robimy sobie golema. Golema. No i sobie ulepszymy trochę murek, bo jak widzicie, mam słaby murek. Mam słaby murek. I dawajcie znać, czy chcecie więcej odcinków. Czekaj, odsunę chwilę ten murek. Ulepszamy. Ja tutaj sobie ulepszę mur. Brakło. W ogóle zobaczmy, ile mamy w tym. Milion. Co to jest? Dobra, ważne. Mamy milion. W sumie wiecie co? Weźmiemy sobie ten milion. Weźmiemy sobie ten milion. Ja ulepszę ten murek, ale nie po to wzięliśmy ten milion. Ten milion żeśmy wzięli po to, żeby tego Dark Baraka nam zrobił na trzeci poziom. A z tym goldem to sobie zostawimy, bo chciałem Wizard Towera ulepszyć. Albo w sumie murki teraz chcę cisnąć, więc nie Wizard Towera, tylko to sobie ulepszę. Ulepszę sobie. Tutaj jest tak, tak, tak.
Tak sprawić, jestem spłukany. To sobie zniszczyłem, mi przeszkadza trochę. Nie wiem czemu. No to zagram sobie może jeszcze jedną grę. Ale to już zagram poza odcinkiem, bo odcinek już trwa, uwaga, 7 minut. To zagramy sobie na drugiej wiosce. Patrzę, to jest moja druga wioska. Druga wioska to jest moja. Tutaj jest Crusher, trzeci. To przyspieszymy sobie. Przyspieszymy sobie, a póki co zagrajmy. Póki co zagrajmy. Sprawdźmy, czy nam nie oddaje darmowych procentów. Nie oddaje. No to dobrze. Zaatakujemy sobie, myślę, że od tej strony. No, chyba tak. Dobra. Wrzuciłem to trochę tak na boki. Nie musicie mi pisać, Tomek, jesteś bardzo słaby. Ja to wiem, że jestem bardzo słaby. I nie musicie mi pisać. Ten mój vending machine. Nie, to nie jest vending machine. Jak to się nazywa? Ta machina, no po prostu będę mówił machina. Się wbiła do centrum. No i w takim oto sposobie przegraliśmy tą gierkę. To został tylko jeden barbarianek, który próbuje to zniszczyć, ale mu się nie udało. 33% na naszym koncie. On ma 46. I przegrana. No i przegrana. Balony. Ja ci nie dam niestety balonów. Chociaż wiem, że powinienem dać, ale nie mam balonów aktualnie. Co to? O, dostałem. Balon. Dragon. Dostałem. Dziękuję bardzo. Zagram sobie jeszcze jedną grę. Czemu by nie? Bo czemu by nie? Tak. Co? Ja tego nienawidzę. Dwa barbarianki sobie rzucimy tutaj. Kolejne cztery. Albo trzy w sumie. Dwa sekundy poradził. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Tutaj, tak. Dobrze. Mamy 28%. 32. Dwa tutaj. Ja 3. Kolejne 3. Dobra, zniszczone. Tutaj dajemy kolejne kilka. To jest, żeby zniszczyli tą laboratorium.
Jeszcze jeden. Dobra, idź pan. Walam całe wojsko. No i została tylko maszyna, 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 maszyna. No i 64%. Zobaczymy, jak sobie poszło naszemu przeciwnikowi i wygraliśmy. Plus 30 pucharków. 42%. No i tyle. No i tyle z tego odcinka.